Hej i...
Cześć Wam! Z tej strony KacBar, prowadzący Eeveewolucję i dzisiaj mam dla Was otwieranie Elite Trainer Boxa z dodatku Astral Radiance, który został mi dostarczony dzięki Pokemarket.pl. Jeżeli szukacie sprawdzonego sklepu do kupowania kart z Pokemon TCG, koniecznie zajrzyjcie na ich rosnącą, rozszerzającą się ciągle ofertę. Przy użyciu kodu Eeveewolucja otrzymacie 4% rabatu na cały asortyment. Aby urozmaicić sobie oglądanie zwykle nudnych openingów, zrobimy sobie dzisiejszy w formule Booster vs Booster. Przed otwarciem paczki wybierzcie swoją. Jeżeli wybrany przez Was booster miał lepszą kartę, dopiszcie sobie punkt. Nie zapomnijcie pochwalić się wynikiem w komentarzu. Uwaga! Jeszcze jedna ważna sprawa. Wszystkie karty, które dzisiaj trafimy, będzie można trafić w ramach Mystery Boxów, które zamierzamy przygotować razem z Pokemarket. Na więcej informacji musicie niestety na razie poczekać, ale te znajdziecie niedługo na naszych social mediach, na które serdecznie Was zapraszam. Zanim jeszcze przejdziemy do otwierania, sprawdźmy, co znajdziemy w tym pięknie wyglądającym ETB. Oprócz 8 boosterów w zestawie znajdziemy znaczniki do gry, kości z logiem dodatku, 60 koszulek na karty oraz przekładki do rozdzielania naszej kolekcji. Nie ma zatem co przedłużać, otwierajmy pierwsze boostery. No i się udało trafić pierwszą i oby nie ostatnią kartę z Trainer Gallery. Tym razem to jest Wither. Zobaczymy, co kolejne paczki przyniosą.
No i szczęście nam tym razem dopisało Jubilife Village za około 54 zł na Price Trendzie na Cardmarkecie. No i moi drodzy, Mr. Boxy będą na bogato. Dzięki wielkie za oglądanie. Mam nadzieję, że taka formuła się Wam spodoba. Jak nie, to piszcie w komentarzach. Dzięki bardzo, że jesteście. Dzięki bardzo Pokemarket za dostarczenie ETB. Widzimy się kolejnym razem. Hej!